Nie muszę marnować tego czasu e, gdzieś siedząc w klasie. Była to dobra decyzja. Mój zasób słów myślę, że się cały czas powiększa. To ja wyznaczam sobie, kiedy się uczę i ile. Hejka, jestem Kinga i w tym roku dołączyłam do J D J na program amerykańskiego liceum online i chciałabym się was, z Wami podzielić tym, co zyskałam przez te pierwsze pół roku, jak tutaj jestem. Zrobiłam sobie listę takich najważniejszych dla mnie rzeczy. Udało mi się zebrać taką solidną dziesiątkę, więc bez zbędnego przedłużania przejdźmy do rzeczy. Pierwsza i myślę, że najważniejsza rzecz, jaka się wybija, to oczywiście angielski, bo wiadomo, jeśli uczę się w amerykańskim systemie, wszystko jest po angielsku. Ja też byłam w zeszłym roku na wymianie, trochę było mi szkoda, że jeśli wrócę do polskiej szkoły, no ten angielski gdzieś przejdzie na boczny plan, oczywiście nie zapomniałabym go, ale nie był tak często używany, jak teraz jest, y, przez to, że jestem właśnie w tej szkole. Nie tylko zostałam przy tym angielskim, ale myślę, że cały czas się y, uczę. Mój zasób słów myślę, że się cały czas powiększa, bo często spotykam się z jakimiś słówkami, których e, nie używałam nawet przez ten rok w Stanach. Co jeszcze jest fajne, to to, że Wy nawet nie jesteście świadomi, kiedy uczycie się aż tego języka, bo przez to, że cały dzień e, praktycznie przy nauce jego używacie, to on sam gdzieś Wam wchodzi. Nie jest to jak w polskiej szkole, gdzie uczycie się słówek, gramatyki, tylko tutaj ten angielski sam z siebie wchodzi tak po prostu w praktyce. Drugą rzeczą, jaką zyskałam, jest oczywiście czas. Fajnie, że teraz mam go trochę więcej, przez to, że po prostu po pierwsze chociażby nie spędzam e, połowy dnia na dojazdach do szkoły, bo miałam dość długą drogę, a po drugie to ja wyznaczam sobie, kiedy się uczę i ile i nie marnuję czasu na lekcjach, więc przy okazji mam czas na swoje zainteresowania, co jest kolejnym punktem. Myślę, że dzięki temu, że zyskałam trochę czasu, zyskałam też czas na swoje pasje i zaczęłam je faktycznie rozwijać. Chodząc do szkoły miałam czas tylko na jedne dodatkowe zajęcia w ciągu tygodnia. A teraz mam na to więcej, ale też rozwijam swoje pasje w domu, gram na instrumencie. I czasami nie tylko na pasję i hobby mam czas, ale na jakieś inne rzeczy, na które nie miałam, na przykład czytanie. Bardzo lubię czytać książki. W szkole wiem, że gorzej mi to szło, jedynie gdzieś w pociągu czasami coś czytałam. Teraz faktycznie jakby wstaję rano i sobie czytam trochę książki, co mi od razu poprawia dzień. Kolejną rzeczą jest kreatywne myślenie. Myślę, że odkopałam swoją kreatywność przez to, że często muszę wykonać jakieś projekty. Niestety normalnie w szkole nigdy za bardzo nie robiliśmy żadnych projektów, może czasami jakieś pojedyncze prezentacje. Można zagłębić się w jeden temat, ale tak naprawdę szczegółowo, co mnie na przykład bardzo interesuje, bo lubię dochodzić do tego, co skąd się wzięło, bardziej niż na przykład nauka pojedynczych jakichś zagadnień. Nie wiem dlaczego i po co i po prostu to kuję i potem zapominam, a tutaj jak mam taki projekt do zrobienia i po prostu się zagłębię w coś, a od razu czuję się lepiej, że mam jakąś wiedzę na dany temat i jest to naprawdę taka konkretna wiedza. Wtedy sama zauważam, gdzie gdzieś takie kreatywne drzwi mi się otwierają po prostu w głowie i przy tworzeniu tych rzeczy, i przy szukaniu i analizowaniu. Naprawdę Podoba mi się to. Kolejną rzeczą jest planowanie czasem. Jest to jedna rzecz, z którą ja zawsze miałam problem. Po prostu nigdy nie potrafiłam sobie rozplanować dnia i czasu. Nie wiem, od czego to zależało. Może od tego, że ja często byłam strasznie zmęczona po szkole i nigdy nie wiedziałam, czy wrócę po szkole i będę się od razu uczyła, czy wrócę po szkole i nagle weźmie mnie na jakąś drzemkę, obudzę się za trzy godziny i nie będę wiedziała, gdzie jestem. Teraz jest o wiele to lepsze, przez to, że wiem, kiedy bardziej mam motywację do nauki, kiedy mniej sobie to planuję, kiedy mam jakieś zajęcia, kiedy pójdę z, na przykład na spacer albo kiedy pójdę uprawiać jakiś sport. O wiele lepiej mi to teraz idzie. Przez to, że ja sama nie mam takiego stricte planu, ja sama sobie układam i faktycznie się go trzymam, więc to jest coś, co udało mi się zdobyć. Kolejną rzeczą jest motywacja a dyscyplina. Myślę, że udało mi się naprawdę wypracować moją dyscyplinę, ponieważ motywację no nie zawsze się ma, a dyscyplina to jest coś według mnie, co trzeba wypracować po prostu i codziennie staram się zajrzeć do szkoły, codziennie coś zrobić trochę do przodu i przez to widzę też progres w innych rzeczach, że często po prostu choć mi się nie chce, to ja e, siadam i coś robię i wydaje mi się, że właśnie przez to, że gdzieś to w sobie gdzieś znalazłam, wypracowałam tą dyscyplinę, bo w szkole po prostu jej nie miałam. E, w szkole wiedziałam, że mam jakąś kartkówkę, uczyłam się chwilami tylko gdzie miałam jakąś motywację, a teraz faktycznie po prostu szukam gdzieś w sobie tej dyscypliny. Oczywiście nie mówię, że zawsze gdzieś ona jest i że zawsze mam czas i chęci, żeby napisać trzy eseje w dzień, ale chociaż małymi kroczkami coś robię, więc myślę, że to jest coś, co udało też mi się zdobyć. Kolejną rzeczą jest w sumie coś, co dopiero zdobędę, ale wiedząc, że jestem już w tej szkole, to wiem, że jakby będę to miała, a i mianowicie jest to szersze pole po liceum, ponieważ i mogę iść na polskie studia, i zagraniczne. Przez to, że będę miała amerykańskie świadectwo, będę zwolniona z jakichś egzaminów sprawdzających mój język, bo po prostu kończę już coś po angielsku, więc wewnętrznie gdzieś czuję tak więcej spokoju, że mam więcej możliwości. Myślę, że opłaci mi się to. Co do wewnętrznego spokoju, myślę, że odzyskam spokój, ponieważ szkoła mm, była strasznie dla mnie stresująca. Ja często sobie wmawiałam, że nie ma się czym stresować, że na przykład coś jest tylko oceną, ale no czasami było naprawdę ciężko z tym stresem. Ja zawsze miałam problem ze stresem, teraz widzę, że o wiele go mam mniej, jak bym powiedziała, że wcale. E, nawet w sumie nie chodziło w szkole o oceny, często chodziło o nauczycieli i po prostu ich podejście, a oni po prostu mnie stresowali tym, co czasami mówili albo wymagali, albo czasami po prostu czułam się głupsza. Nie względem klasy, ale względem na przykład ja kontra nauczyciel. Oczywiście nie mówię o wszystkich nauczycielach, ale czasami miałam jakieś takie nieciekawe sytuacje. Tutaj sytuacja wygląda o wiele inaczej, więc ten stres po prostu mnie opuścił. Kolejną rzeczą jest rozwijanie tych rzeczy, które naprawdę mnie interesują. Przez to, że w amerykańskim systemie jest takie coś, że wybieracie przedmioty, myślę, że W końcu mogę się skupić na tym, co bardziej mnie interesuje, a nie coś, co po prostu muszę zaliczyć. Oczywiście są przedmioty, których nie ominę, na przykład matematyka, choć nie jestem jej fanką, ale są przedmioty, które na przykład ja sama sobie wybrałam, na przykład anatomia, bo zawsze mnie to bardzo interesowało i po prostu czuję większą radość z nauki, bo po prostu mam te przedmioty, które bardziej mnie interesują. Jedna rzecz, która łączy się trochę z czasem, ale ja ją oddzieliłam, jest to elastyczność po prostu tej szkoły. Fakt, że mogę uczyć się z każdego miejsca na świecie i o każdej porze. Wiele mi to otworzyło. Czasami po prostu, kiedy mam na to ochotę, e, uczę się bardzo późno wieczorem, czasami jak uda mi się wstać rano, uczę się bardzo wcześnie rano i w niczym to nie przeszkadza. A jeśli chcę, pojadę do kawiarni, jeśli chcę, pojadę do biblioteki i zmienię trochę otoczenie nauki. Myślę, że to też jest bardzo dobre. Mi to w sumie sprzyja nauce. Ja też e, jestem osobą, która rzadko wynosiła z lekcji i tak zawsze musiałam siadać do lekcji po lekcjach, więc przynajmniej teraz nie muszę marnować tego czasu e, gdzieś siedząc w klasie. I myślę, że to wszystko, czym chciałam się dzisiaj podzielić. Myślę, że jest to spora liczba rzeczy, jak tylko na moje pierwsze pół roku tu. A jestem bardzo zadowolona z zmiany tej szkoły. Nie powiem, obawiałam się, jak to będzie, ale wiem teraz, że była to dobra decyzja i więc Wy, jeżeli macie jakieś pytania lub chcecie się przenieść, możecie napisać w komentarzach albo odezwać się na e-maila czy numer telefonu. I do usłyszenia. Pa!